Oda do upadku. Upadku ty mój, pyle rozwiewany na pustyni, mokradle, w którym można ugrząźć, wodo, w której można się utopić, a jednak upadek jest po to, by powstać. Pył to ziemia, którą rozwiewa wiatr. Mokradło, bagno to schronienia zaś braci mniejszych, a woda daje życie. Tylko ty, upadku, znasz prawdę tego, który stoi ponad nami, ponad chmurami, ponad niebem i ziemią, kiedy już zdradzisz nam swe tajemnice, świat, który znamy, tak piękny do dzisiaj, runie jak domek z kart, jak Babilonu wieża. Runie, lecz może odrodzić się na nowo. Czy więc ludzie, bogowie, półanioły, półdemony i półbogowie, musimy powstrzymywać cię od wyjawienia tajemnic Najwyższego? Kimże jesteś, że chcesz utopić ziemię w wiecznym ogniu, niszczycielem światów? Gdy my będziemy walczyć między sobą, ty wykorzystasz tą sytuację i ziemia, jaką znamy, przestanie istnieć. Dlatego musimy się zjednoczyć przeciwko jedynemu złu, niszczycielowi światów, który jest w nas i obok nas, lecz najwięcej jej wśród najbogatszych władykach globalizacji praw. Puszko Pandory, Elektroniko.